Siemanko, z tej strony Marcin Piechota. Dzisiaj pod lupą będą suwnice. Opowiem Wam, jak się zabrać do ćwiczeń na tych maszynach, jak ustawiać stopy, jaka jest różnica między tymi dwoma chociażby suwnicami. Zostańcie ze mną. Oto klasyczna suwnica, najczęściej spotykana na wszystkich siłowniach. Suwa się ona w jednej płaszczyźnie. Trenujemy na niej oczywiście nogi, praktycznie całe nogi, również pośladki są angażowane, ale w zależności od tego, jak ustawimy stopy na platformie, możemy zaangażować mocniej lub słabiej wewnętrzne, zewnętrzne i górne, dolne części uda. A więc tak, pochylamy się i... Jak myślisz? Dobrze? Wykonuję ćwiczenie? <laughs> Myślisz, że nogi puchną? No dobra, już spuchły. O kurde, jest jeszcze cztery, patrz. Ok, zaczynamy od tak zwanej suwnicy tradycyjnej. Szczerze mówiąc, to nie wiem dokładnie, jak się nazywa i jak się odmienia nazwy tej i tej suwnicy. Ja na to mówię tradycyjna, jednopłaszczyznowa. I tak, ustawiam sobie stopy w zależności od tego, jak chcę przetrenować nogi. Tutaj jeszcze mam taką blokadę. Jeżeli wezmę ją sobie wyżej, na przykład w tym momencie wziąłem na trójkę, to po prostu ta maszyna szybciej mi się odłoży. Tu się skończy ruch. Ja jestem osobą niską, dlatego biorę sobie najniżej. Wam również rekomenduję opuszczać platformę jak najniżej i rozciągać porządnie mięśnie. I teraz w zależności od tego, które mięśnie chcę zaangażować najmocniej, ustawiam sobie stopy. Powiedzmy, że takim standardem jest ustawienie stóp na środku platformy, zarówno jeżeli chodzi o góra-dół, jak i prawo-lewo, tak? Czyli w ten sposób. Palce powinny być zawsze delikatnie skierowane do zewnątrz i w trakcie ruchu pamiętamy o kolanach, które również należy rozchylać na zewnątrz. Niestety na siłowni często widuję, że jakieś dziewczyny o tak wyciskają na platformie, kolana uciekają do środka, muszą na to zacząć zwracać uwagę. Jest opcja oczywiście zmniejszania obciążenia, a jeżeli ktoś jeszcze nie ma na tyle siły, aby nie być w stanie rozchylać kolan, to na razie proponuję, by zrezygnował z wyciskań na suwnicy. Ok, i teraz tak, jeżeli ustawię stopy sobie nisko, powiedzmy w tym położeniu jak teraz, mocniej zaangażuję przód uda, części tutaj nad kolanami. Im wyżej ustawiam stopy na platformie, tym bardziej będzie działał mi tył uda i części tutaj wyżej w kierunku bioder. Teraz jeżeli chodzi o szerokość. Jeżeli dam tak stopy, mocniej troszeczkę zaangażuje się wewnętrzna część nóg, a jeżeli dam stopy wąsko, tak, wtedy bardziej zewnętrzna. Czyli ułożenie najbardziej naturalne to takie jak do przysiadu, czyli delikatnie szerzej stopy niż biodra albo na szerokości bioder, palce odwiedzione do zewnątrz. Najpierw wypychamy sobie platformę, jeżeli jesteśmy już gotowi do ćwiczeń i podnosimy zapadnie, czyli zwalniamy sobie teraz wózek. W momencie, kiedy opuszczamy platformę na dół, rozchylamy mocno kolana i nabieramy powietrze. Wdech i do góry wydech. Bardzo ważne jest to, żebyśmy nacisk cały czas kierowali na piętę. Palce od stóp mogą się oderwać, ale pięty nie mogą.
Kolejną ważną, istotną rzeczą jest oparcie odcinka lędźwiowego. Zapraszam tutaj. Zwróćcie uwagę, można się oczywiście oprzeć tak całkowicie, ale jeżeli ja zjadę bardzo nisko, to tyłek zaczyna mi się odrywać do góry i wtedy mam ryzyko jakiegoś tutaj napięcia na odcinku lędźwiowym. Więc ja rekomenduję po prostu wbić odcinek lędźwiowy i delikatnie pochylić górę w kierunku platformy, czyli krótko mówiąc zgarbić się. Dzięki temu zabezpieczę odcinek lędźwiowy. On się nie oderwie, on teraz się jeszcze mocniej wbija w platformę. Im wyżej będą stopy, tym większe ryzyko, że odcinek lędźwiowy będzie nam się odrywał. Ok, ja pozwolę sobie już zamknąć tutaj zapadnie. I jeszcze chcę tylko dopowiedzieć, że na suwnicy uważam, że powinniśmy wykonywać więcej powtórzeń. Pełne ruchy na tyle, ile pozwala nam maszyna, no chyba że gdzieś odrywa nam się już właśnie odcinek lędźwiowy, ewentualnie mamy jakieś tam problemy stawowe, zalecenia od fizjoterapeuty, od trenera. Wykonujemy więcej powtórzeń niż na przykład przy przysiadach, ponieważ ten ruch jest zdecydowanie krótszy. Myślę, że jeśli chodzi o tą suwnicę, no to wszystko. Ciężary zakładamy sobie tutaj na górne części. Mamy dwie opcje regulacji ciężarów, a jeżeli na przykład braknie nam tutaj już miejsca na wszystkich ramionach, to ktoś może nam skoczyć tutaj na górę. Zdarzały się i takie sytuacje w karierze, było fajnie i śmiesznie. <laughs> Sam też lądowałem na górze czasami. Ok, myślę, że zamykamy tutaj suwnicę tradycyjną i teraz przejdziemy sobie do takiej, którą ja nazwałem bardziej eliptyczna. Zapraszam. Tutaj mamy suwnicę, która działa nam w takim ruchu bardziej kulistym. Ja na to mówię eliptycznym, nie wiem, czy to jest poprawnie, to jest typowo moje nazewnictwo, biorę to na klatę. Jeżeli komuś się nie spodoba, to proszę pisać, pogadamy. <laughs> Dobrze, więc jedyną różnicą jest właśnie ten kulisty ruch. Na pewno ustawienie samej maszyny zdecydowanie się różni. Przede wszystkim dla wielu osób jest bardziej wygodna. Natomiast ta platforma jest zdecydowanie wyżej. Czyli od razu na dzień dobry, kiedy ustawię nogi w pozycji tej środkowej, już mam mocno rozciągnięte pośladki. Więc zdecydowanie mocniej zaangażuję pośladki, mocniej dwugłowe uda, a mniej troszeczkę czwórki. Jeżeli chciałbym mocniej czwórki zaangażować, to standardowo, tak jak tam Wam mówiłem na poprzedniej maszynie, niżej stopy. O. Czyli powiedzmy, że taka rekomendacja, dajmy na to dla panów. Panowie troszeczkę niżej stopy, panie troszeczkę wyżej. Bo paniom zawsze zależy mocniej na pośladkach. Teraz zwróćcie uwagę, jak wygląda ruch. Zabieram platformę do góry nogami, wypycham. Zapadnia do góry, czyli zwolniłem ruch, teraz będę ją mógł maksymalnie opuścić i wydech góra. Oczywiście kolana kieruję tak samo do zewnątrz. Omijam sobie tutaj cały tułów, brzuch, żeby móc swobodnie oddychać. Ramiona powinny być tutaj na tych żółtych uchwytach i standardowo dociskam odcinek lędźwiowy do oparcia. Popatrzcie, w tym momencie maszyna się odłożyła, a ja jeszcze mam tutaj odrobinę ruchu. To oznacza, że po prostu ta maszyna jest stworzona do zdecydowanie krótszego ruchu. O, powiedzmy, że taki byłby optymalny. Albo nie jest dostosowana do tak niskich osób jak ja.
Ok, a więc podsumowując, czym różnią się te maszyny? Na pewno przełożeniem ciężaru. Na tej zdecydowanie bardziej odczujemy ciężar, być może jest to też waga wózka, ale dorzucone na przykład tutaj 100 kg będzie bardziej odczuwalne i cięższe niż 100 kg tutaj. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że tutaj na dzień dobry mocniej angażujemy pośladki niż na tamtej maszynie i mimo tego, że jeszcze regulujemy sobie ustawieniem stóp, to zawsze ta maszyna będzie rekomendowana dla mocniejszego obciążenia pośladków i tyłu uda, a ta zdecydowanie bardziej dla przodu uda, mięśni czworogłowych, czyli tych oto z przodu. Myślę, że wyczerpałem w pełni temat. Wypychanie nogami na suwnicy jest ćwiczeniem podstawowym, które powinno się znaleźć przy każdym treningu nóg. Również pasuje do treningu typu full body workout, czyli całego ciała na jednej sesji. Jest stosunkowo bezpieczne, nawet jeżeli opadnie nam ta platforma maksymalnie na dół, to nie powinno nam się tutaj nic stać. Dlatego rekomenduję osobom na każdym poziomie zaawansowania. Chyba o jedzeniu już pomyślałem. <laughs> Dziękuję bardzo za uwagę. To już tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że okaże się on dla Was przydatny. Zapraszam serdecznie na wszystkie inne moje materiały, moje wideo. Zostawcie mi tutaj łapkę w górę, subskrypcję, no i oczywiście zaglądajcie na inne moje media. Do zobaczenia niebawem.